Już auta z prezentami na święta nam jadą. Autostrada szeroka, żaden bieg przez płotki. Obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. Tusek odkrywa karty, a tam same blotki. Taka Zielona Wyspa, taki na niej klimat. Koniec mitów i bajek, to już nie wybory. Jeszcze chwila, a powie, że piniendzy nima i nie będzie. Wiadomo, rozkradły pisiory. Stary schemat, na pamięć znane przedstawienie. Plan wykonał, meldunek ten złoży Angeli. Wszędzie zaczną nadawać, tak jak w TVN-ie. Zaśpiewają mu 100 lat i wio do Brukseli. A my znów zostaniemy na Kamieni Kupie. Powtórkę z kabaretu szykują nam taką. Ludzie tu i przed szkodą, i po szkodzie głupie. Gadać im to, jak dmuchać przeciwko wiatrakom.